Siemanko, z tej strony ja, kotletowski, witajcie na moim pierwszym filmiku. Dzisiaj gramy Granny jeden. Granny, przepraszam, trzy. Granny, <laughs> Granny dwa, przepraszam. Ustawimy sobie easy, e, żeby była babcia. Gre, babcia. No i, e, może dodamy sobie Gram six. Wow. A wiecie, bo mi komputer laguje, nie przejmujcie się, tak jakby. E, Budzimy się w różnym pomieszczeniu. E, jesteśmy jakby w domu Granny. Zaraz Granny nas zaatakuje. Najprawdopodobniej tak. Tak, atakuje nas. Dobra, dała nam damage, żeby było. Teraz jesteśmy w samochodzie. Babcia jedzie do dziadka naszego ukochanego. To jest intro, jakby co. Escape. E, zrobimy tak, że po prostu, moi kochani widzowie, e, zrobimy tak, że skoro gramy na easy, to w takim razie postanawiamy przejść. Dobra. Jesteśmy. Dobra. Żeby babka nas nie zobaczyła, to trzeba pójść tu. Dobra, tutaj. Babcia idzie. Co? Ja tylko dziadka. Aha. Tylko dziadka wziąłem. W dupie jestem, nie? O! Dziadzia! Leży dziada. Dziadziuś umarł. Teraz tylko tu. Zastrzelimy tego skibidi toileta. Ty, toilet, gdzie jesteś? Tam się lampi chyba. Dobra.
Bo się tam kampi. To mu się nie chce wychodzić. Znając... Dobra. Dobra, nie teraz. Aha, zapomniałam o dziadzia. Dziadzia. Gdzie jest dziadzia? Dziadzia. Ej, dziadzia gdzieś zniknął. Mały dziadzia był, dziadzia się zmył. Dobra. Dalej nie mogę tego skibidi toileta. Dobra, tutaj też nie ma nic. Jeżeli się tutaj dziadek zrespi, to ja nie wiem. Zamierzamy uciec z drzwiami, tak zawsze. Mamy kluczyk, to jest dobrze. Tu nic nie ma. Jest toilet. Slenderina. Zaraz się. Slenderina, kurde. Dobra. E, jakby co, jakby ktoś nie wiedział, paralizator znalazłem e, w szufladzie. Kurde no. E, w szufladzie była, widzowie moi kochani, znaleziona. Tylko, no. Kurde no. Dobra, patrzcie. E, ciekawe, czy się ciocia zrespi trzeba. Kurde, gdzie to jest coś? Nie wiem. Dobra, pójdziemy na dół zobaczyć, czy jest dziadzia. Nie ma. Nie, i tak się nagle res... Gdzie? Jest. Jest tam dziecia. Trzeba iść. Ten debil zasłania. Dobra, pójdziemy sobie tu. Żeby nas nie zobaczył. Aha, dziadek jest głuchy i dlatego.
Jest! Mamy klucz do website klucz. Mamy shotguna. Leży dziadzia. Jedno. Dobra, mamy. Tu już mamy. Ech, uciekniemy najprawdopodobniej helikopterem, żeby się nie męczyć. Albo jak wy tam chcecie. Ja ucieknę to po prostu drzwiami. Nie, dobra, uciekniemy, bo nie mamy. Dziadzia zniósł? Nie, dziadzia zniknął. Ej, gdzie jest dziadzia? Dobra. Tym się nie przejmujcie. Tu nic. Dobra. Nasz shotgun, gdzie on jest? Teraz nie wiem, gdzie nasz shotgun. Chyba tu, nie? Tak. Obrazy wszystkie trzeba wziąć. To jest najważniejsze, żeby wszystkie klucze wziąć. Znaczy, wszystkie obrazki wziąć. To jest jedna bardzo ważna rzecz. Twardi jesteśmy z widzami. Twardy jestem z widzem. Dobra. Dziadziuś. Gdzie jesteś? Okej, widzowie, na razie dziadźka nie ma. Mm, mm. Raz, dwa. Mm, Raz, dwa, trzy, cztery. Cztery rzeczy potrzebujemy do ucieczki, a w helikopterze trzy. Dużo rzeczy, więc uciekamy helikopterem, bo mamy szybciej. Mamy tam obrazki i wszystko. Nie trzeba się męczyć. Dobra, tutaj mamy.
Patrzymy, gdzie dziadek jest. Nie ma. Tam dziadzia nie ma. Dobra, na razie go nigdzie nie ma. Ale dziadzio tam jest. Siema, dziadzia. Pocałuj mnie w dupę, nie? O, ktoś zepchnął. Dobra, coś tam jest. Dobra, jest, dziadek zginął. Dobra, tylko te obrazki. A, dwie minuty i trzydzieści sekund, dziadzia. Jeszcze. Mhm. Shotgun, widzowie. Jeszcze widziałem gdzieś jedną część. Ale też mamy. E, przepraszam, przez przypadek nacisnąłem. Na to nie patrzcie. Na to po prostu nie patrzcie. Na ten kaclok. Tutaj będzie. Mhm. Tutaj jest nasz obrazek.
Jezu, Boże, jak się przestraszyłem, dziadzia. Jak dał jumpscare'a. Ja pierdzie. On się zjawił na górze. Dobra, zostało na pewno dwie minuty i dziesięć sekund, dwadzieścia sekund. Pierwsza część odblokowana. Boże, dziadzia straszy. Dobra. Idziemy po naszego shotguna. Tu nic nie ma. Dobra, idziemy. Tu nic nie ma, tu nic. Tutaj są te nożyce, ale to nie teraz, to jest niepotrzebne tak w ogóle. Znaleźć benzynę. Yy, trzeba znaleźć, widzowie, benzynę. Yy, klucz. Dobra, mamy. Dobra, mamy. Yy, dwie rzeczy nad... Dwie rzeczy. Cztery rzeczy są potrzebne. Mamy odblokowanego. Teraz tylko taśma. To jest potrzebne też również. Bomby. Dobra, klucz, paliwo i tylko to. I możemy uciekać, ale najpierw trzeba to otworzyć. Mamy tutaj granaty? Mamy. Mamy tutaj granaty. Skoro dziadzia się zrespi.
Nie, nie, nie. Ja pierdzielę. Dobra, zdednąłem, ale to nic, bo to wiecie, no. Jeden minus. Drugi dzień. Dobra, mamy prawie wszystko, paliwo tylko potrzebne. Mm. Klucz. Tu nie ma. Mm. O, jest część paralizatora. Dzień dobry, witam. E, akurat zasada też gry jest taka, że jeżeli e, umrzesz, to respi się każdy jeszcze raz. To jest jeden minus akurat. To jest najgorsze. Padlock, okej. Tutaj. Nie. Mm-mm. Dobra. Mm. Gdzie jeszcze mogą być? E, shotgun jest tam. Nie sprawdzaliśmy jeszcze, panowie, z samego dołu. Tam, tu. Coś tam jeszcze może być, nie? Nie ma nic. Gdzie może być coś jeszcze? Nie ma. Sprawdzaliśmy wszystkie szufladki? Co? Sprawdzaliśmy wszystkie szufladki? Bo chyba nie pamiętam. Chyba tak, nie? Sprawdzaliśmy wszystkie szufladki.
Nie. Mamy wszystko, co potrzebujemy, to tylko klucz. Klucz zapewne będzie w sejfie. Ty. Mamy te nożyce. Tam, gdzie jest helikopter, to tam może być. E, to jest jeden plus, e, że tam może być, ale e, nie wiadomo. Mm. E, coś jeszcze. Gdzieś to się jeszcze może pojawić. Mm. Może tam być safe do klucza, albo, albo coś innego. Dziadzia, suń się. E, dobra, już wiem, gdzie może być safe do klucza. Albo tam będzie paliwo. To może być większy plus. A minus to, że nie ma tylko paliwa. I też klucze do helikoptera. To jest właśnie jeden minus. To jest jeden minus, ale plus to jest właśnie taki, jaki mówiłem. Tutaj. Tak, klucz do helikoptera, tylko benzyna i możemy odleta-, odleci, odlatywać. Brakuje tylko właśnie tej ostatniej rzeczy. Benzyna. I to jest minus, że benzyny nigdzie nie ma. Wszędzie już sprawdzałem. Pójdziemy na samą górę na chwilę, bo coś podejrzewam, że będzie. Albo źle patrzę, albo tutaj nie ma. Tutaj na pewno nie ma. Kurde, nie ma już ammo.
To jest właśnie też minus, że nie ma benzyny, ani amunicji nie mamy. A widziałem jedną amunicję. Nie tam. Ona była gdzieś tam. Tu podejrzewam. Nie. Tam też nie ma. Albo tak, tu. Hmm. Toaleta. Też sprawdzę. Aha. Idiota ze mnie, nie? Zamiast patrzeć dokładnie, a tutaj była benzyna. Dobra, widzę. Bierzemy, spadamy stąd i koniec odcinka na dzisiaj. Eee, dobra. Dziadek się respi gdzieś, wiecie gdzie, zawsze się respi tutaj, na dole, w sekretarium. Eee, Wszystko mamy przyklejone, jest, jest, jest. Dobra, tylko podlać i będzie koniec na ten dzień. Dobra. Dobra. Dobra, widzowie, przeszedliśmy. Przeszedliśmy, więc mamy szansę. Uda się. Dziadzia. Papa, dziadzia. Miłego dnia. Pa. Dobra. Dziękuję serdecznie za obejrzenie tego filmiku. Trzymajcie się, ja już kończę. Widzimy się jutro. Elo.